Nigdy się nie nauczycie.
Sztorm nadchodzi! Refować żagle!
Precz, bo zabiję.
Nie boję się śmierci.
Widzę, że wyrzuciło mnie na Ard Skellig.
A skąd ty to wiesz?
Masz na sobie barwy klanu Crate, a ta wyspa należy do nich.
Płynąłeś na Atropos?
Tak. Myślałem, że kapitan ma z wami jakiś układ.
Z którymi nami? Może i dogadał się z Lugosem, ale z Crachem się nie układał. Choć jak widać powinien. Niedobrze jest wpływać obcym statkom na te wody. A ty? Czego szukasz na Skellige, he?
Umówiłem się na Ard Skellig z czarodziejką Yennefer z Vengerbergu.
W Kaer Trolde u Cracha gości jakaś czarownica. Może to ta twoja, umówiona.
Czyżbym słyszał niechęć w głosie?
Dobrześ słyszał. Ponoć owinęła sobie Cracha wokół palca. Wszystkich rozstawia po kątach i strasznie jest przy tym wredna. A jak to wiedźma.
Jak wygląda ta czarodziejka?
Ubrana na czarno i biało, żeby nie cyce, to pomyślałbyś, że morze wyrzuciło na brzeg orkę. Zresztą wielu widzi, że to baba i tak chętnie by ją do morza wypchnęli.
Jak się nazywasz?
Steingrim.
Denerwujesz mnie, Steingrim. Mam ochotę strzelić ci w pysk.
Spróbuj, przybłędo.
Masz dość?
Lepiej mnie dobij, bo odsapnę i cię zapierdolę.
To była dobra walka, ale na razie wystarczy.
Wiesz, jak trafić do Kaer Trolde?
Jakoś trafię.
Kieruj się na północ, a przed mostem skręć na zachód, ku zatoce. Dziś Jarla znajdziesz w porcie. Twoja czarodziejka pewnie też tam będzie.
Dzięki. Do zobaczenia.
Dlaczego nie mogę się bawić, ojcze?
Idziemy do portu żegnać króla Brana. To nie czas na zabawę.
Śmierć króla to dopiero okazja do napisania pieśni.
Tego nikt nie wie. Bogowie sprawią, że będzie to ktoś, czemu nie wstyd będzie pochylić czoła.
Wybacz, że zajmuję ci czas swoimi problemami, ale naprawdę nie mam wyboru.
O co chodzi?
Mój statek rozbił się podczas ostatniego sztormu. Straciłem wszystko.
Jak mógłbym ci pomóc?
Nie mam nawet za co wrócić do domu, a każdy dzień opóźnienia zbliża mnie do bankructwa.
No tak, mogłem się domyślić, że chodzi o pieniądze. Zatem potrzebujesz pożyczki, a raczej datku.
Oddam ci wszystko, co do ostatniego miedziaka. Przysięgam! Wystarczy, że zgłosisz się pod mój adres w Novigradzie.
Pomogę ci. Często bywam w Novigradzie, więc na pewno cię odwiedzę i zapytam, jak idą interesy.
Dziękuję. Znajdziesz mnie w dzielnicy portowej, nazywam się Johan Bono.
W takim razie do zobaczenia.
Spokojna wie.
Gdzie? Czas pośród żywych to mgnienie. Nie musisz, dziecko.
Wiem, ale chcę.
To szaleństwo. Taka młoda dziewczyna.
Birna powinna była za nim pójść. Dłużej łoże dzieli.
Milczcie, to jej decyzja.
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję. Miło znów cię widzieć. Oho, przemowa.
Król Bran z klanu Tuirseach rozpoczął swoją ostatnią wędrówkę. Tam, dokąd się udał, napotka naszych znamienitych przodków. Razem wyruszą na wyprawy i polowania. Zasiądą we wspólnym kręgu i będą sławić dawne czyny. Teraz pozostanie w naszych sercach. Kiedyś wszyscy staniemy z nim ramię w ramię. To będzie dobry czas.
Cudownie pachniesz.
Geralt, jesteśmy na pogrzebie.
Cudownie pachniesz na tym pogrzebie.
Skellige to klany. Tradycją jest, że w czasie wojny klany jednoczą się pod dowództwem króla. Pożegnaliśmy Brana. Czas wybrać jego następcę, który poprowadzi nas przeciwko czarnym. Podwoje Kaer Trolde stoją otworem dla wszystkich, którym bliski był Bran z klanu Tuirseach. Jadła i picia nie zabraknie. Podczas stypy ujawnią się ci, którzy uważają się za godnych korony.
Nie widziałem cię 2 lata. Chciałbym cię zabrać do starej chaty na brzegu morza i nie wychodzić z niej przez tydzień.
A co byśmy tam robili przez tyle czasu?
Mam kilka pomysłów.
Ten ze sznurem do wiązania trofeów wydaje się interesujący.
Znów czytasz mi w myślach?
Co więcej, podoba mi się to, co w nich widzę. Dowiedziałeś się czegoś w Velen?
Po Novigradzie jeszcze się nie rozejrzałem.
Rozejrzałem się po Velen. Strasznie ponure miejsce. Ranna Ciri trafiła tam do samozwańczego barona, który trzęsie okolicą.
Była ranna, to coś poważnego?
Nie sądzę. Baron skierował ją później do Novigradu. Podejrzewam, że szukała ciebie. Jeszcze wcześniej wpadła w łapy trzech wiedźm. Na szczęście udało jej się uciec.
Wiedźm?
Nie wiem, jak nazywają się te stworzenia, ale są bardzo groźne. A propos wiedźm, w Velen spotkałem naszą starą znajomą, Keirę.
Ciekawa jestem, co Keira Metz robi w takim grajdole.
Ukrywa się przed łowcami czarownic. Dzięki niej dowiedziałem się, że Ciri szukał elfi czarodziej.
Dobrze, wrócimy do tematu, gdy będziemy mieli więcej czasu.
A ty czego się dowiedziałaś?
Jakiś czas temu na Ard Skellig doszło do katastrofy wywołanej przez magię. Bardzo niezwykłe wydarzenie. Nigdy wcześniej nie spotkałam się z czymś takim. Przeczucie mówi mi, że przyczyną była Ciri.
Szanuję twoją intuicję, Jen, ale potrzebujemy konkretnych śladów.
Miałabym pewność, gdyby mi się udało zbadać tę anomalię. Niestety myszowór i jego druidzi nie dopuszczają nikogo na miejsce katastrofy.
Myszowór przewodzi kręgowi ze Skellige? Nie widziałem go od...
Od czasu, kiedy Ciri była małą dziewczynką. Wątpię, żeby udało ci się z nim dogadać, nawet po starej znajomości.
Właściwie to dlaczego myszowór nie pozwolił ci zbadać tej anomalii?
Powiedzmy, że doszło między nami do różnicy zdań. Dużej i głośnej. Spójrz, Crach.
Biały wilk.
Witaj, Crachu.
Widzimy się na stypie. Nie przyjmuję żadnych wymówek. Chcę pogadać o ważnej sprawie.
Cóż, nasza samotna chata musi zaczekać. Crach an Craite jest człowiekiem, którego warto mieć po swojej stronie. Na uczcie będę miała na sobie czerni biel. Liczę, że się dostosujesz. Załóż coś, co nie jest historią wszystkich twoich polowań.
Jen, wiesz, jak nie cierpię ciasnych dubletów.
Ja też nie przyjmuję żadnych wymówek, tak jak Crach. Nie jesteśmy tu dla przyjemności. Załatwiamy interesy i musimy odpowiednio wyglądać. Wynajęłam pokój w karczmie. Najlepiej wpadnij tam i wybierz coś z rzeczy, które przygotowałam. Ja muszę jeszcze coś załatwić. Spotkamy się przed wejściem na salę.
Ale będą kałuże.
Zwykły cham.
Na co się gapi?
Ociosaj z grubsza siekierą i śpiesz się, bo jak nie zdążymy, to Crach nas pochowa razem z Branem.
Słyszeliście, że morskie diabły zabiły Dagura?
Poświęciłem najlepszą klacz. Zaszczyt to dla mnie.
Pada kaptan.
Była dobra Będzie dobra i na tamtym świecie.
Niechaj godnie służy naszemu królowi. Kiedy znowu ją spotka.
Branie z rodu Tirsea! Mężny nasz królu!
Masz swe grosze.
To wielka strata dla nas wszystkich.
Ja, to musi być pokój Jen. Zawsze lubiła przestrzeń i przepych.
Ale będą kałuże.
Ola, Wiedźminie, nie szukasz aby zajęcia? Słuchaj, Wiedźminie, mamy tu problem z Muire Diebel, z utopcami. Problem, który twoim srebrnym mieczem można by pewnie rozwiązać.
Niech zgadnę. Rwą sieci, wyjadają ryby, a czasem atakują samotnych żeglarzy i tych, co nocą wracają nad brzeżem z tawerny.
Żeby tylko. Diabelstwa z naszej zatoki są gorsze niż na kontynencie. Polują tak po zmierzchu, jak i w dzień. Atakują zarówno rybaków, co do obrony mają najwyżej wiosło, jak i wojów. Wyrzuca ich potem morze. Zbroje w strzępach, flaki wyjedzone.
Dziwne. Są jacyś świadkowie?
Ruryk, mój uczeń, był na łodzi, na którą mój Diebel napadły. Jest też Tove, której zabiły męża. Mieszka tu, niedaleko, wyżej. Wybacz, ale nikogo więcej nie kojarzę. Ci, co mają do czynienia z tymi potworami, rzadko kiedy wracają żywi na ląd.
Porozmawiajmy wpierw o nagrodzie. Coś za skromne jak na mój gust.
Odrobinę żeście przesadzili, mistrzu. Drogo, ale może warto. Niech będzie, zapłacę ile mówisz.
Przyjmuję to zlecenie. Z utopcami miałem już do czynienia nie raz. Wkrótce będzie po wszystkim, masz moje słowo.
Lepiej omijaj kłopoty, bo będziesz miał.
Oddajmy cześć Branowi z klanu Tuirseach! Niechaj echo poniesie dźwięki między klifami!
Bran był wielkim władcą.
I potrzebuje godnego następcy.
Mówisz, pani, jakbyś miała na myśli kogoś konkretnego.
Problem Skellige polega na braku monarchii dziedzicznej. Byle chłystek może zostać królem i pogrzebać dorobek poprzednika.
Funkcja króla na wyspach jest raczej reprezentacyjna.
I to też trzeba zmienić. W dzisiejszych czasach liczy się silna, scentralizowana władza.
Przedstawisz mnie?
Oto mój przyjaciel Geralt, a to Birna, wdowa po zmarłym Branie.
Królowa matka. Miło mi cię poznać, Geralcie. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, ale w takim dniu jak dzisiaj nie mogę sobie pozwolić na przyjemność długich konwersacji.
Widzę, że wybrałeś strój. Oczywiście wiesz o tym, że będziemy pasowali do siebie jak falbanki do munduru.
Każdy ma swój styl. Nie lubię pogrzebów ani uczt.
Wiem, nie lubisz też podróży przez portale i placków ziemniaczanych z cukrem, ale czasem trzeba się przemóc.
Chodźmy, bo wszyscy się upiją i nie będzie z kim rozmawiać.
Racja, nie wiem, czego chce Crach, ale na to spotkanie trzeba przyjść z jasnym umysłem.
Nie będę pił. Wolę się cieszyć z tobą na trzeźwo.
Będziesz mi prawił komplementy?
Będę ci mówił to, co myślę.
Ciekawe, czy taki mocny, na jakiego wygląda.
Co przywieźliście na pożegnalną ucztę?
Chleb, owczy ser.
Bo nasz wóz to cały wyładowany jest łupami wydartymi.
Wiesz, Geralt, nurtuje mnie pewna kwestia.
Mhm.
Twoja broda. Skąd ten pomysł?
W zasadzie nie wiem.
Do twarzy ci z brodą.
Pani Yennefer, panie,
Witaj, Arnwaldzie. Moim towarzyszem jest Geralt z Rivii.
zaszczycony jestem.
Mi również miło. Widzę, że goście przybyli tłumnie.
Każdy chce pożegnać króla i każdy chce zobaczyć kandydatów do korony.
Chcieliśmy porozmawiać z Crachem an Craite.
Jarl wkrótce do nas dołączy. Tymczasem wyznaczył wam zaszczytne miejsce przy stole, tuż obok swojej córki, Cerys. Proszę za mną.
Tutaj nas posadzono.
Sama o to poprosiłam. Chciałam poznać sławetnego Wiedźmina Geralta.
Poznałaś mnie, nie pamiętasz?
To były dawne czasy. Kiedy odwiedziłeś naszego ojca, ja i Hjalmar byliśmy dziećmi. A teraz pozwolicie, że przedstawię wam współbiesiadników. To Halbjorn, syn Holgera Czarnej Ręki. To Lugos Siny, pierworodny Lugosa Szalonego. A ze Sztokfiszem walczy Otryk Anhindar.
Widzę, że posadzono nas samymi synami jarlów.
Cerys an Craite jest córką Jarla, Geralt. Córki Jarlów w niczym nie ustępują synom.
I ja tak myślę, w przeciwieństwie do naszych współbiesiadników. Nie wiem, czy wiecie, ale każdy z nich marzy o tym, żeby zostać następcą Brana.
Cerys zazdrości, bo ten z nas, który wykaże się największym czynem, zostanie królem.
Wszyscy wiemy, że czyny są tylko na pokaz. Będzie tak, jak ustalą wasi ojcowie. Myślicie, że o czym gadali z Crachem?
Mówisz tak, bo sama nic nie potrafisz. Pamiętasz? Wtedy, jak Hjalmar wyzywał śmiałków do wyścigu na szczyt góry? A potem, kiedy jako pierwszy wbił swój topór w pieniek? No, czemu wtedy nie odpowiedziałaś na wyzwanie?
Nie twój interes, ale zwyciężyłabym. I wtedy, i teraz.
Skoro już się zgadało, nie widzę wśród was Hjalmara.
Mój brat zawsze kroczy własnymi ścieżkami. A wracając do wyścigu, mogę się ścigać z każdym, choćby i z Wiedźminem. Jeżeli pokonam go w drodze na szczyt, to będzie coś. Zgadzacie się?
To zależy, czy Wiedźmin się zgadza.
Geralt?
Proszę bardzo. Jakie są zasady?
Wygrywa ten, kto pierwszy wyrwie topór Hjalmara z pniaka na szczycie. Jeśli ktoś zejdzie ze szlaku, przegrywa.
A już myślałem, że pożygam się z nudów. Ruszajmy! Jesteśmy na miejscu. Stąd ruszycie na szczyt tamtej góry. Na wierzchołku jest pień dębu. Kto pierwszy wyrwie z pniaka topór Hjalmara, ten zwycięży.
Jestem gotowa.
Ruszacie na dźwięk rogu.
Tylko bez żadnych oszustw. Założysz się, Lugos? Zresztą ty sprawną wiesz, pamiętam.
Szybciej, bo rękojeść topora zmurszeje!
Pośpiesz się, staruszku! Szybciej!
Wygrałem, ale tylko o włos.
Nie ma czegoś takiego. Jest zwycięstwo albo przegrana i ja przegrałam. Wracajmy lepiej na stypę.
Chodźmy. Widzę, że stypa już się rozkręciła.
Straciliśmy was z oczu. Kto zwyciężył?
Przegrałam.
Przegrałaś z Wiedźminem, Przepiórko. Każdy z nas by przegrał. Dosyć tego gadania, napijmy się!
Wypijmy za Cerys.
Dawać wina i kielich!
Za Brana! Niech mu niczego nie zbraknie na tamtym świecie!
Zdrowie mojej pięknej towarzyszki.
Dziękujemy za towarzystwo. Niestety na nas już czas.
Tak?
Owszem, musimy porozmawiać, ale nie tutaj. Wszystkiego dowiesz się za tamtymi drzwiami.
Szerokie ciemne morze płynące, zostawiłem ciebie, zostawiłem siebie.